Witam wszystkich, dzień dobry. W tym odcinku chciałabym pokrótce przedstawić Wam moje nowe karty pracy, które stworzyłam jako pomoc w pracy dla pedagogów, nauczycieli, terapeutów, psychologów, a także i samych rodziców. Na początek powiem krótko o sobie. Jestem mamą dwóch synów z zespołem Aspergera, a także jestem już dorosłą osobą z tą samą diagnozą. Na co dzień pracuję w szkole jako nauczyciel z uczniami ze spektrum autyzmu. Moi uczniowie, synowie oraz moje własne potrzeby i trudności były dla mnie inspiracją do stworzenia tych właśnie kart pracy. Kolekcja pod nazwą Z relacjami za pan brat składa się z trzech książek. Pierwsza z nich to Poznają emocje, druga Budują poczucie własnej wartości oraz kolejna Znajdą przyjaciela. Ja dzisiaj omówię tylko jedną książeczkę pod tytułem Poznaję emocje. Dlaczego akurat tą? Ano właśnie, ponieważ uważam, że każda praca nad trudnościami naszego dziecka czy ucznia powinna rozpocząć się od poznania siebie, swoich emocji, a także emocji innych. Książki zostały wydane przez wydawnictwo Harmonia, które na pewno jest Wam bardzo dobrze znane. Pierwsze strony poświęcone są odczytywaniu emocji na twarzach klockowych postaci. Natomiast następne poświęcone są zagadnieniom, kiedy ludzie czują smutek, złość, radość, wstyd, jakie sytuacje wzbudzają w nas poszczególne emocje, no i oczywiście jak na nie reagujemy, a jak reagują na nie inni ludzie. Co myśli osoba w momencie, gdy przeżywa daną emocję i co my moglibyśmy takiej osobie w danym momencie powiedzieć. Kolejne strony to różne propozycje radzenia sobie z negatywnymi emocjami. Część stron poświęcona jest także rozumieniu powiedzeń i przysłów związanych z emocjami. Na końcu książeczki znajduje się dziennik emocji oraz klockowe naklejki z emocjami. Każdego dnia nasze dziecko, nasz uczeń ma za zadanie wkleić naklejkę przedstawiającą wszystkie emocje, które towarzyszyły mu w danym dniu. Wszystkich takich naklejek może być 8. Bo na przykład rano uczeń czuł radość, ponieważ na polu świeciło słońce, a wybierali się akurat z klasą na wycieczkę. Ale niestety podczas tej wycieczki czuł złość, bo zdenerwował go kolega z klasy, który podczas spaceru go popychał. Natomiast wieczorem za oknem była burza, której dziecko bardzo się boi. Pod koniec miesiąca analizujemy z tym naszym dzieckiem lub uczniem te wszystkie emocje i obserwujemy, które emocje zdarzają się mu najczęściej. Opisałam już pokrótce karty pracy Poznają emocje. W następnym odcinku przedstawię Wam następne części. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie książek, piszcie do mnie na priv, chętnie na nie odpowiem. Książki można zakupić bezpośrednio na stronie wydawnictwa Harmonia lub jeżeli ktoś chciałby z autografem autora, to można kupić bezpośrednio u mnie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!